Siemano YouTube, siemano Darek.
Ano.
Dzisiaj będzie taki odcinek serii Bazarek Wspaniałego chyba, bo słuchajcie, jakby ktoś szukał Sega, to jest Seg do pchnięcia, w sensie od tego właściciela. I teraz tak, w telegraficznym skrócie. Darek go kupił kilka miesięcy temu, nie? Jakoś tak.
Tak.
I zdecydował się, <laughs> że lata lecą, tak?
Na
Ty przyznaj się, lata lecą i trzeba, kurde, żyć pełną gębą, jak to się mówi. I co? I Darek teraz szuka czegoś mocniejszego.
Tak, no chciałbym się przesiąść.
Ale nie mów, co chcesz kupić. Nie, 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 nie mów, nie mów. Niech to będzie właśnie niespodzianka.
No nie będę, to będzie niespodzianka. Chciałbym się przesiąść na tysiączka, ale jakiego nie zdradzę.
Tak. No. No nie, nie zdradzamy właśnie.
W każdym bądź razie no troszeczkę budżetu tam odłożyłem, chcę dołożyć i przesiadam się na tysiączka.
No. No i zobaczymy, jak se Darek będzie na 1000 popierniczał, a na pewno to zobaczycie, no bo będzie na kanale. Ale mniejsza z tym, co on chce kupić. Chce sprzedać Sega. I teraz tak, ja może najpierw powiem parę słów od siebie, a później Darek poopowiada parę rzeczy. Darek go kupił od widza, więc my wiedzieliśmy, co kupujemy. W sensie, no po prostu uczciwie był sprzedany. Teraz tak, Darek podokładał trochę rzeczy. Oczywiście to, co mnie najbardziej... A, Darek się uśmiechnął, bo on wiecie, co powiedzieć. To, <laughs> co mnie najbardziej wkurza, to pierwsze co, to Darek, jeszcze nawet go nie zdążyłeś umyć chyba, nie? Wtedy, jak go odebrałeś. I pierwsze co, to założył to, żeby pierdziało, nie?
Nie tyle co pierdzi, tylko daje piękny basowy dźwięk.
Właśnie, właśnie. Tak. A ja mówię, że pierdzi. Ty mówisz piękne basowe, ja mówię, że pierdzi. Ale jeżeli ktoś należy do takich ludzi jak ja, czyli nie lubi takiego pięknego basowego, to tutaj gdzieś Dareczek pokazywał, że o, że jest ten oryginał.
To jest oryginał, można założyć sobie z powrotem.
Więc dajesz, dorzucasz, więc jest, więc nie ma problemu. Ty dołożyłeś na pewno patenty, znaczy patenty, no to są oryginalne rozwiązania, nie?
Tak.
Czyli ja to też miałem u siebie w Segu, to tam parę stów kosztuje, nie?
Poszerzenia błotników.
Tu i tu jeszcze założyłeś, ja tych nie miałem.
Bardzo dobrze się sprawdzają, bo nie chlapie po nogach ani po tej całej tutaj rurce, tak.
No ja tych przednich nie miałem, miałem tylko te z tyłu i potwierdzam, tak.
Nie no, dają radę, nie mogę powiedzieć, że nie, bo nie ma tragedii.
Nie, a ty czekaj, tylko też z tyłu dawałeś dystanse chyba, nie?
Tak, z tyłu są dystanse.
Czyli masz dystanse 30, jeśli dobrze pamiętam, nie?
Tak.
Czyli ma dystanse, ma tutaj taką skrzyneczkę, no jeszcze takie dokładamy skrzynki, no to jest akurat Kubricka. Ona jest tam w miarę, powiedzmy, pojemna. Nie wiem, nie wlewa się do niej woda jakoś jak myjesz, nie?
Nie. Nie, bo ona ma krawędź kurwa.
No bo jakieś mam takie tanie, nie? Te Kubricki i te są spoko.
No, nie, nie. Z uszczelką jest u góry.
No i tu macie jakąś książkę serwisową, jakieś dokumenty.
Jest ładna uszczeleczka, także tutaj nie
A, jest uszczelka. No to zarąbiście, dobra.
Bo jest szczelna.
Okej. Co jeszcze? Aha, no na pewno dokładałeś... A, bo tak, zacznijmy od tego, że Darek lubi takie rzeczy.
Więc tutaj macie taki, widzicie, jaka jest temperaturka <coughs> i tak dalej, i tak dalej. Ile to ma nalotu? Panie, 2337. Ma zamontowane też kosowskie termometry. I teraz tak, jeden jest do paska, a drugi jest temperatura cieczy.
Lewy jest pasek, prawy jest temperatura cieczy płynu chłodzącego.
O, zarąbiście, nie? No ja u siebie na przykład w Kymco też właśnie zamontowałem do temperatury cieczy. Więc to jest, znaczy tu akurat jest <clears throat> pokazane, nie? W sensie, że jest jaka temperatura, znaczy w sensie no stopniowo, ale tutaj ma ładnie w stopniach Celsjusza, więc to jest bardzo fajne. Ma heat demony, czyli naprawdę spoko grzane manetki, jedne chyba z droższych na rynku ogółem, jakie można sobie dokupić. No i tu są dosyć cienkie te gripy, to jest spoko, bo na przykład moje są dosyć grube. No i ma też grzanego kciuka. Ja nie mam grzanego kciuka, jak ktoś lubi, to sobie montuje. Ja akurat nie czuję jakiegoś tam podgrzewania na kciuku, ale jak ktoś lubi, no to super, to jest fajny patent. Coś ty jeszcze tutaj dokładałeś w ogóle z takich?
Oczywiście Segway na wyposażeniu ma wspomaganie kierownicy, czyli EPS, rozłączany z tyłu dyferencjał, także to jest już wszystko w standardzie na wyposażeniu.
No tak. Tak, czyli... Tak. To nie jest, to trzeba zaznaczyć, to nie jest ta wersja limited, nie? Czyli ona nie ma bedlocków i nie ma tego systemu elektroniki, który no ja miałem na przykład u siebie i nie powiem, żebym jakoś tam narzekał, bo był ciekawy.
Nie, to jest...
Czasami raz na ruski rok, no wiedziałem, że tego kamera nie złapie, bo one są bardzo mocno te światła, daj na normalne, w sensie nie tylko te LEDy. No, a kamera to tak kijowo łapie akurat. Ale jest elegancko.
No ale z tyłu może będzie, już nie będzie oświetlić, też ładnie to wygląda.
No, jest elegancko. Co, on jest w 100% sprawny, nic się z nim w ogóle nie dzieje, nie?
Tak, nie, tu praktycznie jest serwisowany i użytkowany.
Ty robiłeś jakieś tam przeglądy teraz, nie?
Tak, dokładnie.
To co tam wymieniałeś, pamiętasz?
Jest po pełnym serwisie olejowym, filtrowym, po przeglądzie paska CVT, także nic tam się z nim.
Okej. Okej. No bo właśnie, słuchajcie, to ja teraz powiem, on to niestety słyszy, ale dobra, nieważne. Ja wam powiem, no Darek należy do takich osób, które po pierwsze się na mechanice znają, po drugie, jak się nudzą, to wolą przyjść do garażu i coś porobić, więc ja wam mogę zarekomendować tego quada, bo jest po prostu zadbany. On z nami jeździ, to nie jest, wiecie, jakiś szmelc ściągany z zagranicy, czy przez jakiegoś tam handlarzynę, który, wiecie, kupuje za 10 koła jakiegoś rozbitka, wkłada w niego, kurde, 2000 i później sprzedaje do tak zwanej, jak my się to zawsze śmiejemy, bezproblemowej <laughs> rejestracji w kraju, nie? A później się robi problemowa. Więc macie z Polski, macie zarejestrowany z ważnym ubezpieczeniem, z ważnym przeglądem. Przegląd to w ogóle patrzyliśmy do końca prawie 2026, nie?
Dokładnie.
Więc jeszcze kupę czasu. Ubezpieczenie jest jakoś tam krócej, no ale to sobie, no są ubezpieczenia to tam grosze kosztują tak naprawdę. Czy coś jeszcze, Darek, możemy powiedzieć? No wszystko sprawne, sprawdzone, jeżdżące.
Płast jest w 100% w oryginale, nic nie połamane, nic nie wymieniane, jeżeli chodzi o żadnej wypadkowości, żadnego uderzenia, żadnych stłuczek, niczego.
No i powiem wam tego Ale on naprawdę ma karoserię i tak dalej, te plastiki, to już my to sprawdzaliśmy, jak go kupowaliśmy, nie? On naprawdę jest tutaj zadbany, nie ma jakichś zniszczeń, nie wiem, połamań i tak dalej. Tylko wyłączymy te światła, bo to tylko wkurza. A czekaj, a pamiętasz? A, 88 godzin ma przejechane, tak? Motogodzin.
Tak.
Czekaj, może...
No masz, wyświetla się na zegarze, nie?
No właśnie. Czyli macie tutaj 2,337 przebieg i 88,8, czyli prawie 89 motogodzin. Także słuchajcie, no ja mogę polecić, jeżeli chcecie, szukacie Segwaya, to myślę, że to jest jedna z lepszych ofert. Też widzicie, jak z Darkiem jeździmy, nie? Bo on tam na filmikach się pojawia, więc widzicie, że tam nie ma jakichś, nie wiem, szaleństw, topienia po kurde same jaja i tak dalej, i tak dalej. Owszem, sobie w wodę wjedziemy, tego nie ukrywamy. W błotko to raczej nie lubimy jakoś tam super błotek, nie? Tam się wiedzie w jakieś, ale ten... Co tak machnąłeś, żebym coś pokazał? Że co, że błotko jest, tak? <laughs> Że to jest to nasze błoto, w które wjeżdżamy. Co? Coś jeszcze mówimy? A, na pewno chciał to też, że tutaj sobie maluję zawsze markerkiem, nie? I to ładnie wygląda w sumie.
Oj.
Spoko. A, kondomy jakieś takie tutaj, nie? No to są takie pierdy już. Dobra, Darek, teraz trzeba powiedzieć, bo tak, na pewno ja tutaj rekomendowałem Darkowi, żeby nie podawał numeru do siebie, bo jednak filmik trochę osób zobaczy, internet to zobaczy i później mu będzie fotowoltaika dzwoniła. Więc ja mam propozycję taką, że jak ktoś jest z Was zainteresowany, to teraz Wam wklejam maila do siebie akurat, bo nie będę podawał też prywatnego maila Darka, to jest bez sensu, do mnie i napiszcie, że jesteście zainteresowani tym segiem. I co? I zostawcie numer telefonu do siebie, tak? Darek, tak robimy?
No dokładnie, zawsze się dogadamy.
I ty po prostu zadzwonisz do osób zainteresowanych, ja ci będę przekazał numery. No i teraz trzeba powiedzieć cenę. Tak? Musisz się zastanowić, czy...
Nie, cena 29 tysięcy, jeżeli ktoś będzie zainteresowany, to jest jeszcze delikatnie do negocjacji. To jest taka cena, uważam, że to jest dobra cena na niego, ponieważ nowy ten model kosztuje 38 tysięcy, tak?
A, ja też uważam, że jest dobra. Dobra, tutaj zwróciłem uwagę, tu jest taka jakaś ta, tak żeby nie było. I to jest chyba jedyne, co zauważyłem z takich, nazwijmy to w cudzysłowie bardzo dużym uszkodzeń. Bo tak wiesz, chodzę wokół tego quada i tak próbuję coś znaleźć, ale nie, naprawdę, słuchajcie, wygląda godnie. Gdzieś tam od słońca się wypowiały trochę te naklejki, ale to są tylko warningi, to można sobie zerwać. Wszystko działa. I to jest chyba najlepsza rekomendacja. Wszystko działa, jeździ, jakichś
Nie, w 100% jest wszystko sprawne.
luzów niepokojących nie ma, tak, wszystko, tak.
Nie ma, bo ja go sprawdzałem, nic tutaj się nie dzieje.
No mówię, jeżeli...
Ani na sworzniach, ani na łożyskach, nigdzie tutaj.
<clears throat> No właśnie, Darek jest osobą, która o takie rzeczy dba. Polecam 29, tak?
Dokładnie. Do negocjacji delikatnej i tyle.
29. Okej, no i zarąbiście. Aha, gdzie można obejrzeć? No Dolnośląskie, koło Wrocławia, czyli Mietków się tak nazywa, nie? I tutaj będzie można sobie obejrzeć, karnąć się kawałek, nie?
Nie ma żadnego problemu, zapraszam.
No. Ale tak, przesmarowane, wszystko, no zresztą mówię, no to Darek robi serwisy tego, to tutaj naprawdę nie ma co Nie ma co doszukiwać się, że będzie coś nie halo.
Zapraszam zainteresowanych, jak ktoś ma naprawdę ochotę na zakup Sega, to zapraszam do kontaktu.
Pewnie.
Nowy praktycznie, no tu się nic z nim nie dzieje i zresztą widać, że jest utrzymany i zadbany.
No. Tak, jest, to widać, to wam mogę tutaj też powiedzieć moim oczkiem. Dobra, słuchajcie, koniec pitolenia. Piszcie do mnie i tyle. Także powodzenia. Dobra, to nara YouTube, tak, no, żegnamy się. Na razie, cześć. Dogrywamy post factum, ale mi się przypomniało, że Darek jeszcze zrobił rurę wylotową z CVT tam wysoko, bo normalnie jest bardzo nisko. No i w naszej ocenie to nie jest dobre rozwiązanie. A tu ma już ładnie wyprowadzone, więc jak wjedziecie w kałużę, to wam się nic nie wleje do paska.